A dziś będzie między innymi kontynuacja tego wątku słabych występów Nicka de Vriesa, bo Helmut Marko powiedział, kto ewentualnie mógłby go zastąpić. Będzie o zupełnie nowych oponach, które Pirelli przyszykuje jeszcze na ten sezon. Będzie też o ciekawej opinii taty Sergio Pereza. Zapraszam na kolejny ósmy bieg.
Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto.
Dzisiaj taki, słuchajcie, bardzo szybki odcinek. Cztery informacje dla Was przygotowałem. Warto zostać do końca, bo tam wypowiedź Helmuta Marko na temat formy aktualnej Nicka de Vriesa. Słuchajcie, zaczęliśmy nowy tydzień wyścigowy, tydzień z wyścigiem na Imoli, ale oficjalnie, to jest ciekawostka, słuchajcie, ten wyścig nazywa się, to jest pełna nazwa, Formula One Qatar Airways Gran Premio del Made in Italy e del Emilia Romagna dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jakby marketingowy geniusz, naprawdę. Ktoś, kto zapłacił grube pieniądze, żeby znaleźć się jako sponsor tytura, tytularny tego weekendu. Super pomysł, wszyscy zapamiętają, o to chodzi. Po prostu weekend na Imoli. Bardzo się cieszę, że formułka wraca, choć ten weekend z Indy też był ciekawy. Kto oglądał, ten wie. Pięć wyścigów w tym sezonie IndyCar, pięciu różnych zwycięzców. Pozdrowienia. Słuchajcie, zaczynam od dwóch takich szybkich strzałów, jeśli chodzi o, o tematy. Na weekend na Imoli Ferrari ma przywieźć kolejne poprawki. Tam wiele zespołów szykuje nowe, całkiem duże pakiety. W Alfa Tauri mówią, że to może naprawdę być taki game changer dla nas i, i dużo lepsza forma. Alfa Romeo, no Mercedes to wiadomo, przecież to ma być zupełnie ta nowa droga Mercedesa, droga do odbudowy formy. Ferrari też przywiezie nowe rzeczy. Przywieźli sporo na Miami, a na Imole według La Gazzetta dello Sport mają przywieźć nowe elementy w tylnym zawieszeniu i ma to pomóc w rozwiązaniu tych problemów, które pojawiły się w Miami. Tam samochód był bardzo nieregularny, bardzo mało powtarzalny. Kierowcy skarżyli się, że nawet w jednym zakręcie, nagle na początku i na końcu zakrętu samochód zachowywał się zupełnie inaczej. To ma być zażegnane właśnie przez te zmiany w zawieszeniu. Trzymamy kciuki, żeby Ferrari to wypaliło. No, no a za swojego syna, słuchajcie, kciuki trzyma papa Perez, czyli tata Sergio Pereza, który ostatnio w jednym z meksykańskich periodyków, słuchajcie, powiedział, że walka Pereza z Verstappenem to jest jak walka Senny z Prostem. To są dwa tygrysy zamknięte w jednej klatce, które jedzą te same rzeczy. Obaj próbują zabrać jeden, jeden drugiemu najszybsze okrążenie w kwalifikacjach, walczą o pole position, ale nawet w treningach chcą być najlepsi. O, o ile jakby, no wiadomo, tata zawsze będzie patrzył troszkę inaczej na swojego syna. Pozdrawiam też przy okazji swojego tatę, który wszystkie odcinki zwykle ogląda. Zobaczymy, czy ten też ogląda. No ale to porównanie do Senny i Prosta, no o ile Maxa można do któregoś z tych zawodników porównać, o tyle Pereza, no nie wiem, którym bardziej, Senną czy Prostem? Troszkę chyba tutaj jednak yy, takie subiektywne, tacierzyńskie spojrzenie wjechało yy, za bardzo. Wjechały też, słuchajcie, wjadą w zasadzie nowe opony od Pirelli, od Grand Prix Wielkiej Brytanii. Zobaczymy nowe opony, które ta firma przygotowuje. Dlaczego? Ano dlatego, że przed sezonem zespoły mniej więcej estymowały, określały, jakie mogą mieć tempo ich samochody w tym sezonie, tak żeby też Pirelli do tego mogło się jakoś przygotować. No ale zespoły nie założyły, znaczy nie trafiły z tymi estymacjami, bo okazało się, że samochody są szybsze niż zespoły to zakładały i zdaniem Pirelli te osiągi jeszcze w trakcie sezonu się poprawią, no bo będą też przywożone poprawki, zespoły coraz bardziej będą rozumiały swoje koncepty. Dlatego Pirelli zdecydowało się wprowadzić nowe opony, które miały pojawić się na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale zostały przyspieszone. Będą będzie zmieniona jakby charakter, znaczy nawet nie charakterystyka, materiały użyte do produkcji tych, tych opon. Mają być te opony bardziej odporne na zużycie, ale jednocześnie nie będą wpływać na żadne inne techniczne parametry czy na zachowanie na torze. Tak twierdzą w Pirelli. Zobaczymy, jak z tym wyjdzie, no bo to kierowcy dopiero będą sprawdzać. Sprawdzać to będą już podczas Grand Prix w Hiszpanii. Podczas pierwszego i drugiego treningu Pirelli dostarczy na każdy samochód dwa dodatkowe zestawy tych nowych opon i sobie zespoły będą sprawdzały, więc my też będziemy sprawdzali oczywiście w trakcie Grand Prix Hiszpanii, jakie są opinie kierowców na temat tych nowych opon. Nie sądzę, żeby to był jakiś gigantyczny przewrót, jeśli chodzi o, o stawkę. Nie sądzę, żeby nagle ktoś się jakoś drastycznie pogubił, że nagle Red Bull powie, nie radzimy sobie z tymi oponami. Byłoby to gigantycznym zaskoczeniem. Nie takie rzeczy w Formule jeden oczywiście widywaliśmy, ale raczej tutaj na to bym jakichś dużych pieniędzy, na to, że będziemy mieli jakieś gigantyczne zmiany, to nie stawiał. No jednocześnie cały czas to jest trochę owiane tajemnicą, co tam dokładnie w tych oponach się zmieni. Będę śledził, co Mario Isola będzie mówił w trakcie tego weekendu na, na Imoli na temat tych opon, bo tak na razie to określili bardzo ogólnie, że, że te opony, nowa specyfikacja będzie zawierała materiały, które planowaliśmy wdrożyć w, w kolejnym sezonie. Dokładnie nie wiadomo, o co, o co chodzi. I na koniec, słuchajcie, Helmut Marko wypowiedział się na temat Nicka de Vriesa. Ostatnio Wam mówiłem, że Motorsport informował, że no, Nick de Vries może mieć jakiś ultimatum, trzy wyścigi. Jeśli w tych trzech wyścigach się dobrze nie spisze, to będzie out z rodziny Red Bulla, a przynajmniej z, z Alfa Tauri.
Ale Helmut Marko powiedział, że w trakcie tych trzech najbliższych wyścigów absolutnie nic się nie wydarzy. Rozmawialiśmy z Nickiem de Vriesem i on ma to samo zdanie co my. Musi się poprawić. Dystans dzielący jego i Yukiego Tsunodę, który robi świetną robotę, jest za duży. Używając języka piłkarskiego, Nick na razie dostał od nas żółtą kartkę, ale jeszcze nie czerwoną. Jeśli będzie spisywał się lepiej, no to w ogóle nie ma tematu. To jest wypowiedź Helmuta Marko dla F jeden Insider i dalsza część tej wypowiedzi. Ale w razie czego, gdyby jednak z Nickiem coś było nie tak i trzeba by w końcu tę czerwoną kartkę pokazać, myślę, że jeśli w ciągu najbliższych trzech wyścigów Nick rzeczywiście pojedzie fatalnie, jakby będą znowu błędy, kraksy, to nie jest to wykluczone, że oni się go pozbędą. Byłoby to trochę głupie moim zdaniem, bo znowu by to zrobili za szybko, jak w przypadku paru kierowców w przeszłości, ale to jest, to jest Red Bull i, i to jest możliwe, znaczy to jest jakby ich sposób zarządzania juniorami i Franz Tost z jednej strony mówi, junior potrzebuje trzech sezonów, żeby się rozkręcić, a z drugiej strony Nick de Vries ma żółtą kartkę po kilku wyścigach sezonu, więc trudno określić, czego się po nich można, można spodziewać. Więc Helmut Marko mówi, no, że jeśli rzeczywiście coś się wydarzy takiego, że Nick będzie sobie radził cały czas źle, nie będzie się poprawiał, to nie ma tutaj mowy o tym, że zastąpi go Daniel Ricciardo. Raczej tutaj Helmut Marko wskazuje, że będą to albo Liam Lawson, który teraz jeździ w Superformule, a wcześniej tej japońskiej serii, a wcześniej świetnie spisywał się w tych europejskich juniorskich seriach, albo Ayumu Iwasa, który teraz jeździ w Formule dwa i też zresztą sobie w tej Formule dwa świetnie radzi. Daniel Ricciardo, czy też Mick Schumacher, bo na, te, na jego temat Helmut Marko też się wypowiedział, oni mają się w tej walce o ewentualny fotel po Nicku de Vriesie nie liczyć. I na dzisiaj, słuchajcie, to tyle w tym króciutkim odcinku. Widzimy się jeszcze przed weekendem z, z Grand Prix, uwaga, z Grand Prix Formula One Qatar Airways Gran Premio del Made in Italy e dell'Emilia Romagna dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zatem za dziś bardzo dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, cześć.